Witam serdecznie, drogie rybki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przynoszą w tym tygodniu dla Was. Stabilizacja, jakiś pieniążek przychodzi, kucie swojego losu dalej, spokojna, nie ma jakiejś straty. E, czyli nie ma straty, nic złego się, słuchajcie, drogie rybki, nie powinno u Was zadziać złego. Czyli kujemy swój los, no troszeczkę jakiejś tam walki, walki o prawdę, walki o kasę, czyli jednak troszeczkę będzie, ale stabilizacja jest zachowana, straty nie ma, wygrywacie, wygrywacie przede wszystkim z trygonem powietrza. To tak jakby było, była potrzebna jakaś walka, żeby jednocześnie ją zakończyć, tak? Czyli wskakujecie na tego rumaka, wskakujecie na tego rumaka i walczycie. Walczycie z trygonem powietrza, ale bardzo ładnie się w tym, słuchajcie, dla Was nie ma z tego tytułu żadnej straty. Eee... <clears throat> Powiem tak, moi drodzy. Jest tak, jest też, jest też historia taka, że nie wyjeżdżamy. Jeżeli możemy, to nie wyjeżdżamy, zostajemy sobie w domku, słuchajcie, bo tutaj jest tak jakby część z Was, część z Was, słuchajcie, chciała wyjechać, bo tutaj są sanatoria, wyjazdy, jakieś urlopy, no jakieś urlopy. No ale tutaj karty pokazują, że chociaż właściwie ja wiem, to jest taka transformacja, bo tutaj, znaczy powiem tak, może być troszeczkę urybek, może być troszeczkę urybek, bo tutaj jest akurat, pokazało mi się zdrówko, nie w karcie, nie w karcie tworzenia, czyli zdrówka, tylko pokazało mi się w energii tygodnia zdrówko u rybek, słuchajcie. Więc tak, jakieś, to tak jakby troszeczkę strachu takiego, ale nie ma, tu nie ma zejścia, nie ma odejścia, słuchajcie. I jest, wprawdzie jest jakaś tam kontrola, jest jakaś wizyta w szpitalu, poddanie się wyrokom, ale nie bójcie się, bo to jest tak jakby problem, który dotyczy was, waszego zdrowia, moje drogie, moje drogie rybki, on by się przetransformował. No musiałam to postawić, bo mi wyszła czwórka, słuchajcie, to wyszły mi to, no wyszły mi takie karty. To jest, więc tu jest poddanie się, tak, poddanie się wyrokom, poddanie się wyrokom boskim i tutaj jest, i do góry mamy tutaj tą trójkę, i do góry mamy lustrzano położoną, Trójkę mieczy. Więc tak naprawdę panie, które czytają, to wiedzą, wiedzą o co chodzi. Jeszcze tu mi wyszła śmierć, transformacja i tutaj dziewią, ale tutaj już pięknie karty się układają, czyli wychodzimy, czyli tutaj będzie potrzebna, czyli problem, problem odnośnie zdrówka, odnośnie stanu waszego zdrowia nie będzie taki straszny, jak, jak będzie się wydawało. Czyli tak naprawdę, jeżeli, jeżeli są to choroby sezonowe, bym powiedziała, że jesienno-zimowe, to nie będzie nic się złego, słuchajcie, nie zadziewa. Trzeba będzie przejść transformację, tak jakby trzeba było przejść leczenie, słuchajcie, troszeczkę na to wydać, bo tutaj jest ewidentnie pokazane, że wydajemy sporo pieniążków na leczenie, ale wychodzimy przepięknie, przewspaniale z tegoż tytułu i jesteśmy zadowoleni. I wtedy karta ma, i te, wtedy kartka, kartka, <laughs> świetnie, i wtedy karta, karta trójka, słuchajcie, denarów mówi o tym, że coś tworzymy, że z czegoś pięknie wychodzimy, bardzo ładnie się podnosimy, podnosimy się z kolan, no tak bym powiedziała, czyli dla tych naszych rybek schorowanych, szczególnie tych po operacjach, które mają już kolejną, ja bym powiedziała, że jest to kolejna operacja, kolejne jakieś zabiegi, na które Państwo się szykujecie, wyjdziecie z tego, to przetransformuje, słuchajcie, i będziecie się z tych kolan podnosić, w szczególności jeżeli chodzi właśnie o kolana, ewidentnie o kolana lub chodzi, słuchajcie, moje drogie rybki, o nóżki. Jest też, jest też tutaj, no bym powiedziała, że tutaj jest krążeniówka, troszeczkę jest krążeniówki, bo jest jakiś brak, totalny brak, tak jakby palenie, tak jak, no tak mi się tutaj pokazuje, że no tak, tak jak ja czytam, to jest to krążeniówka, tak, ale wychodzicie, troszeczkę będzie potrzeba pieniążka, rekonwalescencji, ale to tak jakby, bo tak jakby to było kolejny raz, przez kolejny sezon coś się zadziewa, idziecie, znów jest ten strach, ale nie bójcie się, przetransformujecie z niego, nie ma tutaj tego zejścia, nie ma tego odejścia, natomiast rodzinnie, na, natomiast no tak mi się tutaj na ten tydzień najbardziej, moje kochane rybki, to wszystko rzuca. Ale, ale też jest taka historia, macie dużo mieczy. Niesłychanie dużo mieczy w tym tygodniu, czyli trzeba będzie o coś powalczyć, o coś zawalczyć, z czegoś zrezygnować, pomyśleć o czymś, ale nie bójcie się stabilizacji. Stabilizacji Wam w tym tygodniu nie brakuje, ta stabilizacja nie ucieka, wszystko jest po prostu pod kontrolą. Gdzieś tam siły wyższe nad Wami czuwają, prawda jest za Wami, czyli jeżeli sprawy prawne, sprawy urzędowe, prawda jest za Wami, nie ma żadnej straty. Nie skąpcie tylko, drogie rybki, w tym tygodniu na siebie, nie skąpcie na siebie, na swoje zdrowie, na siebie, przede wszystkim na siebie. Tu nie ma rodziny, nie ma kogoś, tylko jesteście wy, żeby nie skąpić, moi drodzy, na siebie. E, powiem tak, na skali roku, wydaje mi się, że na skali roku dla tych, którzy są bardzo, bardzo ciężko chore rybki, tak, które mają schorzenia takie, które bardzo mocno Wam dokuczają, czy są to, słuchajcie, czy są to kolana, czy są to, ale są to, być może jest to kościec, faktycznie jest to kościec ogólnie szeroko pojęty, to na skali roku pięknie z tego wychodzicie, słuchajcie, i wydaje mi się, że nie będzie więcej z tym problemu, moje drogie. Ogólnie tydzień jest taki na spokojnie, jest stabilizacja, jest ta dziesiątka denarów, czyli jakiś pieniążek przychodzi, jest kucie swojego losu, nie ma jakiejś straty, Karta podpowiada, żeby tworzyć, żeby tworzyć lub coś utworzyć, nie bać się tworzyć, bo nie będzie, słuchajcie, zubożenia. Ale jednocześnie jest też jakaś walka, słuchajcie, z trygonem, z trygonem powietrza, więc tak naprawdę z, z trygonem powietrza i tutaj trzeba będzie pokazać, kto tu rządzi. Tak, kto tu rządzi. No i jeżeli, jeżeli jesteście, słuchajcie, no nie ma jakiegoś tam tutaj by... To wszystko, moje drogie rybki, będzie wszystko w porządku, aczkolwiek to tak jakby, bo tak jakbym widziała tutaj w kartach, tak, no widzę tutaj troszeczkę strachu, widzę jakieś tam obawy, ale to wszystko to, co jest, bo jest to, to tak jakby, a byłam już to przechodziłam, a już to przeszłam, a teraz, a teraz będę musiała przejść, a ja się tego boję, że coś się takiego, albo powiem Wam tak, może być tak, że jest to, bo wiecie, czasami, czasami może to być ta trójca, czyli ta nerwica, taka nerwica mówi o tym, że boimy się czegoś, co przechodziliśmy wcześniej, nie bójcie się, to zostanie przetransformowane, trzeba będzie wydać jakieś pieniążki na to, bo tutaj są pokazane pieniążki, ale pięknie się to wyjdziecie z tego, pięknie się to zakończy, tu nie ma żadnej straty, nie ma żadnego zejścia, słuchajcie, odejścia, moi drodzy. Także tak to widzę, moje kochane rybeczki. Taki tydzień, taki tydzień niestety się czasami układa. Pozdrawiam serdecznie, kochani, i buziaczki. Do kolejnego czytania. Hejpa.